Siemanko ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry Twierdza. Dzisiaj będziemy grali w trzynastą misję zatytułowaną Oczy Węża.
Koniecznie potrzebuję posiłków. Ten niesłychany dzieciak w jakiś sposób wślizgnął się do ostatniego hrabstwa, które mi zostało, i w dodatku odrzucił moją szczerą propozycję rozejmu.
Moje główne siły są już w połowie drogi do ciebie. Powstrzymaj go do momentu, aż tam dotrę. Chciałbym osobiście rozerwać go na strzępy. Mam w pobliżu kilka oddziałów. Każę im pomaszerować do twojego zamku. Niech się też zabawią. Nowy zamek węża leży w dolinie nieopodal jego dawnej siedziby. Kontrolujemy już jego stary fort. Umocnij go, aż poczujesz się wystarczająco silny, aby zdobyć ostatni zamek węża i skończyć z nim na dobre. Jeśli ci się uda, jak najszybciej wycofaj swoje wojska. Nasze siły są zbyt szczupłe, aby zmierzyć się z główną armią wilka. Wyszkol kilku inżynierów, aby budowali machiny oblężnicze, które będą ci potrzebne.
Naszym celem będzie zabicie węża. Poziom trudności normalny. Dobra, zaczynamy. Co tu mamy? Mamy tutaj armię jakąś. A, tu jest wąż. Dobra. Są jakieś ataki. A to nas jeszcze będą atakować. Dobra. To zaczynamy. Jedzenie. Widzę, że tutaj jest sporo zboża. Nie, pszenicy. Dobra, tutaj tak. Od razu powiększymy
Czego?
magazyny. Ludzi zwiększymy ilość. Przy takiej ilości pszenicy to można od razu zwiększyć o jeden młyn. Nawet jeszcze dorobimy jedną pszenicę. O, jest się. No i piekarnię. Tego będzie potrzebne nam dużo. O, tutaj. Porobimy kilka z każdej strony. Dobra, jakoś to idzie. Dobra, tutaj mamy ogrodzone. Z tej strony nie mamy ogrodzone. Więc od razu sobie ogrodzimy, żeby nam ten czasem nie, nie przechodzili. O kurczę, trochę zeszło. Dobra, może być. Nie, nie, nie może być. Będzie mi źle.
O, tutaj jest. O, jeszcze tutaj może mogą przejść na wszelki wypadek, sobie ogrodzimy. Dobra. Tutaj jest ogrodzone. Czy tutaj mi coś nie pasuje? Widzę, że tutaj jakieś łucznicy się już szykują. Dobra, tutaj są, tutaj są kuszników, od razu damy.
Szybki marsz!
Tutaj też ładnie ogrodzimy, żeby to jakoś wyglądało. Co tu mamy? Żelazo. Od razu. Ze dwa. Żeby jakoś już, już dochodziło trochę. No już nie ma ludu. Ludu pracującego nie ma. Kolejne chatki. Ze dwie.
Zapasy w naszym spichlerzu stan skarbca bez zmian.
Złota od razu. Żeby dochodziło, bo to też będzie przydatne. Łuczników już możemy narobić.
Czekamy na nowych rekrutów, sir.
A jeszcze, jeszcze nie ma ludu. Dobra. Tych to od razu do króla.
Tak jest.
Tutaj jeszcze są kamienie.
Wiadomość od wieprza.
Dorobimy jeszcze jedną króweczkę.
Nadchodzę, aby cię zabić.
Kościół, ile mam popularności?
Lud czci twoją osobę, panie.
Plus jeden może być.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, sir.
Dobra. Dużo łuczników. Od razu tutaj.
Na rozkaz!
A to jeszcze, jeszcze można. O, tutaj zrobimy wieżę. Wieża się przyda. Dalszy zasięg strzelania.
Wojska wieprza atakują. Jakieś polecenia?
I łucznicy na wieży. Gdzie, skąd oni tam atakują?
Wyruszamy.
Dobra, stąd. Myślę, że sobie damy radę. Od razu robimy warsztaty łucznicze ze dwa na kuszę.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Tutaj mamy jeden, ale niech już sobie robi łuki. I zbroję, bo to też jest potrzebne. No i oczywiście do tego krowy trzeba zrobić, bo bez tego też nie pójdzie. Nie wiem, czy mi się uda dwie. Nie da się chyba tutaj gdzieś. Poczekam aż... O, tutaj jest jeszcze jedno miejsce, dobra. Niestety trzeba krowy, żeby z krów robi skórę i z tego zbroja będzie. Dobra, tutaj się jakoś trzymają.
Czekamy na rozkazy.
Z tej strony będą atakować, no to od razu już tutaj wszystkich dajemy.
Już tam zmierzamy.
Ci nawet nie są tutaj potrzebni. Tutaj też.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Niech przechodzą tędy. Cały czas tylko z tej strony atakują. O, no wszystko rozwalą. Dobra, dorobimy też trochę drwali, bo no nie mamy ich za dużo. A trzech tylko to za mało. Jeszcze jednego to robimy. Skąd jeszcze tutaj atakują? Nie, już nie atakują, dobra.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Dobra, jeszcze, jedn, jeszcze jedną tą skórę. Powiększymy zbrojownię. Tutaj w ogóle będzie jakieś przejście? Będzie. Dobra, jedzenia jest dużo.
Nasz skarb pustoszeje.
Piekarnie widzę, że ostro pracują. Dużo jest tej mąki, więc można jeszcze na, narobić piekarni. Jeszcze ze dwie dorobimy.
Wojska wieprza atakują.
I robimy coś łuczników. O, coś mało tego mamy.
Potrzeba Czekamy na rozkazy. Broni, ser. Ci służył. Ruszamy natychmiast.
Mamy, mamy w ogóle tutaj targowisko? Nie mamy. No to targowisko też się przyda. Gdzie to targowisko tutaj? O. Tutaj pohandlowe, co tu możemy sprzedać? Nie, chyba nie, nie robimy tych pałkarzy. Więc mo możemy od razu żelazo sprzedać, bo żelazo to tylko do robienia pał pałek.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kamienia mamy trochę. Jeszcze dorobimy jedno żelazo, bo na tym będzie dobry, dobry biznes. Ze dwa jeszcze zrobimy. Wszystko nam tutaj wybiją. Szczerze powiedziawszy, na, na, na razie nie jest to potrzebne. To już wszystko, wszystko się, się robi w okręgu naszego zamku, murów.
Wiadomość od wieprza.
O, już możemy sporo tych kuszników. Dobra, za, chwil-, za chwileczkę będziemy już powoli coś robić, żeby... Tutaj mają trebusze. Będziemy musieli jakoś je zniszczyć balistami. Są balisty. Tutaj chyba balisty, nie trebusze. Nie, trebusze. Dobra, Michał, nieważne co to jest, ważne, że to jest groźna, groźna broń.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę. Wyruszamy!
Dobra. Cały czas nas tutaj będą atakować. Jakoś się już to rozkręca. Jeszcze, jeszcze tego żelaza, bo to na tym praktycznie będziemy pokładać nasz biznes.
Wojska wieprza atakują.
Na tym się tylko najlepiej zarabia. A tylko to sprzeda po sto piętnaście na, za pięć to kupę kasy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kasy.
Potrzeba nam, potrzeba nam broni, ser.
Dobra, jeszcze tego trochę jest.
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy.
Spichlerz jest zapełniony.
No właśnie, jeszcze nawet spichlerz zapełniony. No to powiększymy go, żeby nie brakowało niczego. Nie wiem, czy można jeszcze jedną pszenicę zrobić. O, o co się tutaj chyba pojawiało? Co mi się wydawało. Hmm. Czy tutaj jest miejsce? Chyba jest. Sprawdzimy, zburzymy to. To robimy jedno tu i jedno tu. O, już się dwa zmieściły. Dobra. Mąki widzę, że jest dużo.
Potrzeba drewna.
Chleba nie ma, drewna nie ma. Zaraz kupimy drewno, mam dużo, dużo kasy, teraz możemy kupić drewno. O, tu jest jeszcze, zrobimy jeden chlebek. Piekarnię. Tutaj drugi. Dobra. Kurz mamy za mało. Albo nawet zrobimy sobie kilku pałkarzy, bo to nam będzie potrzebne już do pokonania wę-, do pokonania węża.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
I mi się najlepiej atakuje. Co tu możemy jeszcze robić? Tu nic, to nic się nam nie przyda na razie. O. To jeszcze inżynierski. Tu będą, będziemy mogli robić katapulty i inne sprzęty. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak jest. Potrzebne jest dwóch do, dwóch do katapulty.
Wojska wieprza atakują.
Od razu już ich zrobimy. To nie ma lutu znowu. Kolejna chata. Tutaj będzie, będzie jedzenie. E, jedzenia mamy mnóstwo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Dobra.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co my tutaj możemy budować?
Jak możemy pomóc?
No, katapulty. To będzie dobre na, na rozwalenie murów. Tylko pamiętajcie, że katapulty krócej sięgają niż te. Więc będzie trzeba było też je osłonić. Nam rozwalą te katapulty.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość?
Osłoni się tarczą. Jeden, jeden tworzy tarczę. Dobra, już ładnie mamy.
Potrzeba nam, potrzeba nam zbroi, ser.
Zacznijmy od tego wszystkiego. Już sobie dają radę. Nawet biedaki nie dochodzą. A jak nie dochodzą, to możemy śmiało już zrobić kamieniołomy. To nam się sprzyda. Też do zarabiania pieniędzy. Dobra, już możemy powoli jakiś
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
pałkarzy.
Jeszcze do
Potrzebujemy więcej drewna.
drewno. O, drewno musimy kupić. Sprzedać. Żelaza. O, tutaj zrobimy. Jeszcze dorobimy jedno. Już nie wiem, gdzie to już dawać, także on taki na, na, na gromadził tego wszystkiego, że
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
jedno na drugim jest. Dobra, jakoś sobie damy radę.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są
Już nie ma rekrutów. Kolejna chata. Że będę miał, kurde, jakąś drużyny międzynarodowe będę robił z tych ludzi. Tyle tego jest. sześćdziesiąt osiem.
Potrzeba nam, czekamy. Wojska wieprza atakują.
A niech se atakują, już mam.
Ruszamy natychmiast.
Tylu mam tych łuczników i kuszników, że nie dają rady.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
A tutaj jeszcze jest jeden kusznik za podział.
Gotowi do boju, sir. Ruszać się!
Dobra, armię stworzymy u króla.
Tak jest, szef. Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Ciekawe, czy możemy kupować broń. No pewnie, że możemy. Kasy mamy. Możemy przyspieszyć trochę budowę tych pałkarzy.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Sprawdzimy popularność.
Lud czci twoją osobę, panie.
No, może być.
Tak jest. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Kasy mamy, wszystkiego mamy to. O ja pierniczę, ile żarcia.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
A to zasuwa. A zwiększymy jeszcze, ciekawe jak. O kurde.
Tracimy trochę pieniędzy.
Na chwilę sobie damy.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Ja pierdzielę.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Nieźle, nieźle.
Tak jest.
Szybko zwiększymy kasę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze.
Wysą pałkarze.
Tak jest. Trzeba nam broni, ser. Czekamy na rozkazy. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Nasz spichlerzu Czego ci trzeba?
Dobra, ładnie.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Gdzie ten niedźwiedzie?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Tutaj? Nie no, wszystko nam znowu zniszczyli. Pierdzielę, już tego nie robię.
Panie, wilki atakują.
Szkoda pieniędzy i czasu i w ogóle wszystkiego. O, wiem co zrobić. Żelazo. Na tym jest najlepszy zarobek.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Dobra, wystarczy. Ładnie, ładnie już się to robi. Ile już mam tych pałkarzy? czterdziestu dwóch.
Tak jest, szef.
Tu jakiś jeden łucznik siedzi za podział.
Wyruszamy.
Dobra, jeszcze więcej tych pałkarzy.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
To już musimy taką armię zrobić, żeby jak to ruszy, to już porządnie, żeby było.
Spichlerz jest... Wojska wieprza atakują.
Chociaż gdybyśmy zrobili dużo pałkarzy, to też szybko zdążą rozwalić te mury, zanim oni, oni nam ich wybiją.
Katapulty też trochę zrobimy, że
Trzeba coś zbudować?
wy, tylko musimy wyczuć moment, żeby nas nie atakowali, żeby nam nie zniszczyć tych wojsk.
Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, co tu jeszcze mamy? O, żelazo już kupimy. Nakupimy.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ładnie to już wygląda. Nie powiem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Łuczników trochę jeszcze zrobimy.
Szybki marsz! Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. W gotowości. Już tam zmierzamy.
Dobra, ładnie to wygląda.
Mój łuk będzie strzały gotowe.
I jeszcze trochę wilki rozwalą. Oni w ogóle tutaj dochodzą? Coś nam niszczą? O, trochę nam zniszczyli, można naprawić. Dobra. Jak się cieszą wszyscy.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Broni. No to kupimy jeszcze im broni. Jaką broń? Zbroi, a nie broń.
Mój panie, wilki atakują. Tak jest. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, już coś możemy myśleć o jakimś powolnym ataku.
Wasza łaskawość?
Narobimy inżynierów na jakieś katapulty.
Co mamy zbudować?
To tak. Z trzy katapulty jakbyśmy zrobili, to jest sześciu. No i też trzech musi być do, do tarcz, do, osło-, do osłaniania.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza, który zmierzał w tę stronę.
Więc musimy mieć ich dziewięciu. Mamy dziewięciu. Myślę, że to będzie na dobry początek wystarczające. <clears throat> Jeszcze trochę sprzedamy. Kupimy.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser. Bo wojska wieprza atakują.
Dobra, jest dobrze. Teraz trochę kasy będziemy potrzebować, żeby wybudować katapulty, bo za to niestety trzeba zapłacić. Ciekawe ile.
Daj nam zadanie.
sto pięćdziesiąt. A, dobra. Już nam starczy. Dobra. Zaznaczymy sobie ich pod jedynką.
Tak jest, szef.
Wszystkich. Katapulty. Jaki to mniej więcej będzie miało zasięg?
Jak możemy pomóc?
Dobra. Niech jeszcze tylko przejdą te, te wojska. Bo już nam to ich rozwalą. Dobra, pójdziemy tędy.
To całkiem spory biznes.
Niedźwiedź idzie.
Nawet się nie zorientujemy, że już są sztywni.
Rozwaliłem go. Szybko dostał pałami.
Wasza łaskawość?
Inżynierów pod dwójeczką. O, już idą pałkarze tędy. No nie, no. Oni chcą nam trochę ubić wojsk.
My są pałkarze.
Dobra, ale się nie damy.
Trzeba coś zbudować?
Idziemy jak najszybciej.
Co mamy zbudować? Czego ci trzeba?
Sprawdzimy zaraz. Nie no, nas dojadą jeszcze tędy.
Przygotowaliśmy narzędzia.
No nie, no musimy wrócić.
Już są. Przecież oni są tchórzem.
No tutaj będą wybijać tylko mur jeszcze. Szybko sobie damy z nimi radę i zaraz tam idziemy.
Niewielka grupa żołnierzy wieprza zmierza w kierunku naszego zamku.
Dobra, idziemy. Mniej więcej musimy teraz orientować się, po jakim, jakiej odległości będą strzelać do nas. Żeby wiedzieć to. Tutaj jeszcze nie strzelają.
Ruchy, ruchy.
Tutaj jeszcze też nie.
Nadchodzi.
Dobra, już strzelają.
Ruszać się.
Wracamy.
Wojska wieprza atakują. Przegrupować się na stanowisko.
Dobra, robimy katapulty.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Trzy. Od razu robimy osłony.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Bez tego ani rusz. Szybko!
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Jest, udało się.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona.
Idziemy.
Katapulta uruchomiona.
Ty, pałkarze.
Mistrz.
Do boju nam rozwalą.
Katapulta przygotowana do miotania. Potrzeba kamienia.
Niech to miotają.
Nadchodzi.
Ty, gdzie wy idziecie? Musicie tutaj osłaniać.
My są pał.
O, już możemy wejść.
Chłopak. Rozdepcze.
Ładnie to wygląda.
Przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
Możemy już pierwszy najazd na nich zrobić.
Wiadomość od węża.
Słyszysz ten dźwięk? Hmm? Twoja śmierć nadchodzi.
Tak jest. Dobra, od razu na mury.
Przecież oni są
Oczywiście straty poniesiemy, ale
My są już są. Czego ci przecież oni potrzebujesz trochę czego?
oni już się nie odbudowują. Więc to jest tylko kwestia czasu. I od razu na węża.
Przecież oni są.
Jeszcze mam tylu pałkarzy, że to wystarczy.
Kim ty jesteś, żeby szukać mi wyzwania i kwestionować moje dzieło?
To powinien być koniec cieniasa. Dokładnie. Zwycięstwo.
Wrogowie jest atakowany.
Ty, w...
Wiadomość od węża.
A oszczędź mnie.
<laughs> Zginął mój król, o kurde!
Naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Byłem szybszy. No nie, no pierwszy raz coś takiego widzę. Ja pierniczę, ja tu się...
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Ja tu się orientowałem, czy zabiję węża, a to nas by zabiło.
E...
No nie no. Ułamek sekundy byłem szybszy. <laughs> Ale fart.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk wieprza zmierzał do
Co jest? Zwycięstwo czy nie? Jest zwycięstwo! Ale to była ekscytująca walka. Ja pierniczę. Dziękuję za oglądanie odcinka. Zapraszam na kolejny.